Halo, halo, hej, z tej strony Lucas i
Gromacioch.
witamy tutaj serdecznie. Co? Witamy Was na pierwszym turnieju, wielkim turnieju naszego serwera. Niestety,
No cóż, powiem tak, czekaj, ja się wypowiem na ten temat. Niestety ludzie nas troszeczkę oskamowali, byliśmy umówieni na godzinę 11:30, nikt nie przyszedł, więc no cóż.
a jest godzina 12:15.
Z racji tego, że ja byłem pod... No w sumie racja. Z racji, że jestem jedyną osobą na serwerze poza głównym właścicielem, jestem no takim odludkiem trochę. Ogółem na moim kanale jest druga perspektywa, jakby ktoś nie wiedział. W sumie witam wszystkich, którzy to oglądają.
I w sumie u mnie na przebitkach będzie też.
No w sumie racja. Z moim watermarkiem. No to cóż, w takim razie ja z racji tego, że jestem bardziej waleczny, biorę czerwoną stronę, ty bierzesz białą chyba, nie?
Tak, dokładnie. Tak, i chciałbym przypomnieć, że w dniu, w którym wrzucam to na YouTube'a, czyli 18 sierpnia, są moje urodziny, więc co, śpiewamy 100 lat?
Duża cringe'uwa.
<laughs>
Sąsiad później, wiesz, tam mam dla ciebie niespodziankę, to się później dogadamy.
Dobra, daję wszystkim survivala. Dobra, masz już tego. Dobra, ubierajmy się i zaraz będą.
Dobra, jak coś ja dopiero teraz od siebie perspektywę włączę, bo coś mi się z OBS-em skisiało.
Dobra.
Dobra.
A więc walka wieczoru. Wielki finał. Pojedynek dwóch tytanów. Jako pierwszy w prawym narożniku, w czerwonym teamie, wielki Agro Macio.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel.
A więc drugi z przeciwników w białym narożniku, Lucas.
Tak powoli.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast.
A więc wielki turniej, czas zacząć! Pierwsza runda! Fight!
Bez cheatów lecimy, bez cheatów.
Jestem gównem w tą grę, ja wam mówię. Gościu, wy ja nie Pawlaj. Kiedyś padł. Dobra, nie ma 21:37, ale no cóż. Ja nie Pawlaj ode mnie, gościu. Ogółem jesteśmy na Stadionie Narodowym, jakbyście nie wiedzieli, kurna, ale gościu mi daje srogie w bęcki, ale po prostu nie gram często w Minecrafta. Gościu, wy ja nie Pawlaj. Jan Juan, zostaw mnie. Jan Juan, zostaw mnie. Dobra, czas na plan B.
Ile masz serc?
4.
Oj, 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 oj. Nie!
Jest, tak, tak, wiedziałem, że to się uda.
Nie!
O tak, no i mój diamentowy, no i diamentowy set już jest mój, ha, ha, ha.
A poczekaj, to była pierwsza runda.
O kur... Montuję, kurde.
A, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, jeśli Maciek się przyszykowuje, prawda, Macieju?
Tak, oczywiście, u mnie, no właśnie.
U mnie i u Maćka na kanale.
Bardzo dobrze, bardzo słusznie. No ale cóż, to nie czas na gadanie. Zaczynamy. 3, 3, 4, ciach.
Round 2. Fight!
No i co? No i co, cwaniaku? No i co? No i pozamiatało, kur... Jezu, ja mam takich... To
Ale się zdradził!
jest, kur...
Ale się zdradził!
Dobra.
Ale się zdradził!
Zapomniałem... Powiem ci szczerze, zapomniałem game moda.
Ale się zdradził! Oj, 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 dobra. Wycinamy to.
Jestem impostorem.
Round 2. Fight!
Ja myślałem, że się nie skapnął. No ale cóż, dobra. Jak coś, mogę ci nawet screena wysłać, że nie mam game moda włączonego. No gościu! Pal wrotę! Pal wrotę! Pal wrotę. A co, już się bałeś, że game moda znowu mam włączonego, co? Błąd natury ludzkiej. Zostaw mnie, gościu! Zesraj się, zesraj się, daj.
Ile masz serc?
3. O kur a. O kur a. O kur a. <laughs> On.
O, dostałeś. No jeszcze, że się ma.
Jest! W końcu!
2, 3, wróć, 1-1.
1-1.
O,
Round 3. Fight!
czekaj, dobra, tak to się nie bawimy. Czekaj. Ale ci kombosy lecą na mordę.
Kurde.
A, coś czuję, że już srasz się, gościu.
Na szczęście gramy do 3. Jest 1-1.
To się w zasadzie do dwóch na dobrą sprawę, ale...
Do dwóch przewagi. O, dostałem.
No i bardzo słusznie. Czekaj, daj mi sekundkę.
No nie!
Sekundka przerwy. Palce mi już padają.
Trudno. Hełm ci poszedł.
No ja wiem.
Czyż skasowałeś nie tarczę, tylko racę.
Sorry. Hełm.
2-1.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
Round 4.
Już powiedziałeś, ale...
Final round. Fight! Tak, schlewka się.
Czekaj! Czekaj sekundę, bo mam tak do dupy ustawioną kamerę teraz, że to jest głowa mała. Ej, gościu. Ale dostajesz srogie bęcki w tym momencie, gościu. Ja coś czuję. A nie, to ja dostaję. O nie! Dobra, to jednak nie. Sorry, nie odsyłam się.
Jest! Ty.
Napiszcie F dla mojej klawiatury. Zaraz ją wywalę przez okno.
Finał się zakończył. Drugie miejsce na wielkim turnieju zostaje Agro Macioch!
Tylko jedno w głowie mam, koksu.
A zwycięzcą dzisiejszego wielkiego turnieju jest Lucas!
Aha, okej, dzięki, polecam. Wiesz, że będziesz słyszał dźwięk od
A więc hymn Ligi Wielkich Turniejów.
Kropka MP3. Jazda ze świrami. Kropka MP3.
Dobra.
Koniec
Zwycięzca dostaje 10 złotych PSC oraz cały netherite'owy set.
0 zł.
Tego wam nie mówiłem, bo chciałem, aby ktoś to wygrał. Niestety wygrałem ja, bo było tylko dwie osoby. A my razem z Maciochem już byśmy chcieli wam serdecznie podziękować za cały turniej. Pamiętajcie, że...
Oczywiście, Łukasz, przepraszam, że ci przerwę, ale za to, co ja dzisiaj odwaliłem, to jest głowa mała.
Nie, proszę.
No kurde, tak nie może być. Widzicie, jak ja jestem smutny, zmartwiony, łeb pochylony i no. No w zasadzie jestem w skinie Alex, bynajmniej u mnie, a u ciebie? Jaki mam skin?
Steve.
Ja pierdziu. Tak bywa, no niestety.
Dobra.
Ale cóż.
A więc co, ja już z Maćkiem chcieliśmy wam bardzo serdecznie podziękować. Pamiętajcie, że dzisiaj są moje urodziny, więc możecie mi złożyć życzenia urodzinowe tam na dole.
Okej, no to tak sąsiedzie, tak z grubsza ci powiem, wszystkiego najlepszego, nowego kompa ci życzę i w ogóle, żebyś miał same diaksy, jak wbijesz do kopalni, et cetera, et cetera.
No, dziękuję.
No cóż, bywa.
<laughs> Dobra, my już się żegnamy z Agro, a więc cześć!
Witam, zaraz się żegnam. <laughs> Dobra, dokrajmy tą końcówkę, kurwa.
<laughs>
Ale jestem upośledzony, <laughs> sorry.
Dobra, zapraszam do mnie.